Teraz Zygmunt Nowakowski, ulubiony gawędziarz naszej rozgłośni. Gawędę o literaturze polskiej doprowadził już do Stanisława Staszica. Posłuchajmy.
Gdy sobie dumam o Stanisławie Staszicu, przychodzę do ryzykownego trochę wniosku. Wydaje mi się bowiem, że nie był człowiekiem, ale świętym. A może sformułować to inaczej i powiedzieć, że był świętym człowiekiem. Zresztą nie idzie o słowa, ale o to, że widzę go w blasku ogromnym, w aureoli, w lunie złotej, która bije od tej wyjątkowo pięknej postaci. Tak jest, aureola, luna złota, choć w testamencie swym wyraźnie powiedział: pogrzeb mój ma być skromny, nie różniący się od pogrzebu chrześcijanina ubogiego, gdyż przystępując przed oblicze Boga, wszyscyśmy równi. Przy trumnie nie ma się palić więcej nad 6 świec. Zamiast tej czczości marnej ma być w dzień mego pogrzebu rozdane 10 tysięcy na kalekich, chorych i ubogich. Kilkadziesiąt lat później inny wielki Polak, Joachim Lelewel, tak rozporządził. Co do pogrzebu, chcę, żeby się odbył bez najmniejszej wystawy, bez najmniejszej ceremonii, bez niepotrzebnych wydatków. Trumna ma być najprostsza i zawieziona jednym koniem. Na wydatki niezbędne przeznaczam 25 franków i zdaje mi się, że ta suma jest aż nadto dostateczna. Lecz Lelewel, będąc wielkim Polakiem, nie był człowiekiem świętym. Ponadto zaś żył w ubóstwie. Staszic natomiast, którego uważam za świętego, to bogacz nad bogacze, właściciel krociowej, milionowej fortuny i kazał, by przy jego trumnie paliło się tylko 6 świec. Od światła ich bije luna taka, że myśląc o Staszicu trzeba sobie zasłonić oczy. Skąpiradło, sknera w stosunku do siebie samego, rozrzutnik w stosunku do ludzi biednych i chorych. Jest w jego sknerstwie osobistym pewien rys, który mnie, jako byłego dyrektora teatru, bardzo razi, a nawet rzuca pewien cień na tę wspaniałą postać. Staszic, odmawiając sobie samemu wszystkiego, był namiętnym teatromanem i chodził na każdą premierę. Niestety kupował bilety naj, naj, najtańsze. Patrzył na scenę z wysoka, z galerii. Był zatem, jak się mówi w żargonie zakulisowym, galernikiem. Staszic, milioner na jaskółce. Tego mu nie mogę żadną miarą wybaczyć. Jego prywatną ściśle sprawą jest, że głodował, a w każdym razie nie dojadał, że mieszkał podle i podle się ubierał, że odbywając podróże posługiwał się lichą bryczką zaprzężoną w dychawiczne szkapy. Daruję mu nawet i to, że sam własnoręcznie latał sobie trzewiki. Ale żeby chodził do teatru na galerię? Nie.
Tu mu nie dam rozgrzeszenia. Właściwie obdzierał aktorów, a pamiętajmy, że teatr w owych czasach, teatr Bogusławskiego był biedny, biedą taką, że aż piszczało. Ale poza tym jednym ujemnym rysem Staszic był człowiekiem świętym. Olbrzymie dobra ziemskie dał chłopom. Zbudował w Warszawie pałac dla Towarzystwa Naukowego. Zapisał 100 tysięcy złotych na szpital dla obłąkanych, 200 tysięcy złotych na szpital imienia Dzieciątka Jezus, 45 tysięcy na instytut dla głuchoniemych. Zapisał, a nie wyliczę tego wszystkiego w żaden sposób. I chciał mieć pogrzeb skromny. Chciał, żeby przy trumnie paliło się tylko 6 świec. Warszawa nie spełniła jego woli i zrobiła pięknie, czcząc Staszica pogrzebem manifestacyjnym, choć nie brakło przy tym pogrzebie pewnych zgrzytów, o których muszę wspomnieć. Wielki uczony, człowiek o erudycji takiej, jakiej może chyba poza Kopernikiem nie miał nikt przed nim, dobroczyńca, pisarz, pierwszy odkrywca węgla w Polsce, historyk, filozof, humanista, obrońca uciśnionych, organizator itd., itd. Otóż Staszic był księdzem, a właściwie był księdzem i nie był księdzem. Zrzucił duchowną sukienkę, praktyk religijnych nie wykonywał, stronił od kościoła i z klerem żył na bakier. Czy znaczy to, że można go zaliczyć do ateistów? Nic podobnego. Wierzył, głęboko wierzył, ale wierzył po swojemu. Nie należy się więc dziwić, że sfery duchowne patrzyły nań krzywym okiem. Ale podkreślam, Staszic był człowiekiem głęboko wierzącym i modlił się tymi słowy. Wielki Boże, którego sama przytomność zachowuje naturę i utrzymuje porządek świata. Niech przed Tobą niszczeją dumne głosy niezgody i wojny. Boże dobroci, Stwórco wszystkich rzeczy, Twoje ojcowskie oko równie spogląda na wszystkie stworzenia, ale człowiek jest istnością Twojego wyboru. Ty natchnąłeś jego duszę promieniem Twego nieśmiertelnego światła. Kończ dobrodziejstwo. Przeszyj jego serce przynajmniej jednym promykiem Twojej miłości. Tak pisać, tak modlić się może tylko ktoś religijny, ktoś, kto kocha Boga miłością gorącą, prawdziwą, pełną niezachwianej wiary w dobroć i moc boską. Ale Ale religia, którą ksiądz i zarazem nie ksiądz Staszic wyznawał w swem rozpalonym sercu, nie była tą samą religią, której służył i której uczył Kościół. Staszic został księdzem z woli swej matki, a wbrew własnej swej woli. Rychło zrzucił sutannę i zamienił ją na jakąś wyszarzałą, dziwaczną opończę, w której on, milioner, wyglądał jak żebrak uliczny. On, który wspierał biednych dłonią nieprawdopodobnie hojną, narażał się na to, że ktoś mógł mu wsadzić w dłoń jałmużnę. Dziwak, dziwak nieopisany i przytem człowiek święty. Mówię dzisiaj nie o pisarzu, nie o uczonym, nie o twórcy polskiej demokracji, nie o badaczu przyrody, ale o człowieku. Gdy umarł, powstała awantura. W lichem mieszkanku Staszica nie znaleziono sutanny. Księża odmawiają udziału w pogrzebie. Jednak jacyś ludzie wytrzasnęli skądś sutannę, odziali nią zwłoki i wtedy już nie tylko księża, ale prelaci, biskupi poprowadzili kondukt, za którym szła płacząc cała Warszawa. Szła daleko, bo aż na Bielany, na cmentarz przy klasztorze Kamedułów. I w tym ogromnym tłumie nie było nikogo, kto by sobie nie zdawał sprawy z tego, że w trumnie leży wielki Polak i człowiek święty. Mowę nad grobem wypowiedział ksiądz Wojciech Szwejkowski, podkreślając, że gdyby wszystkie jego dzieła i prace były w jedno zebrane, potomność nie chciałaby wierzyć, że jeden człowiek mógł tylu trudom podołać. Tak mówił ksiądz o byłym księdzu. Twórca demokracji polskiej Staszic był równocześnie jak gdyby patriarchą polskiego pozytywizmu, czyli kierunku filozofii, który opiera się wyłącznie na doświadczeniu. W kilkadziesiąt lat po śmierci Staszica wódz pozytywizmu warszawskiego Aleksander Świętochowski powie: ten kaplan szerzący religię obywatelstwa i patriotyzmu, uczący cnót publicznych nie z ambony, ale ze swych książek, które są jakby płomiennymi kazaniami, ten wysoki urzędnik używający władzy i wpływów wyłącznie na podnoszenie dobrobytu i oświaty, mieszkający w ubogich pokoikach i odziany tak nędznie, że strażnik komory pobił radcę stanu w przekonaniu, że złapał w niedozwolonym miejscu włóczęgę. Ten zacny człowiek, gorący patriota, wielki filantrop, spoczywający w śnie wiecznym pod skromnym pomniczkiem przy kościele na Bielanach, jest w naszych dziejach postacią posągową, chociaż dotąd bez posągu. Podróżnik, który zwiedził wiele krajów, Będąc we Francji, czy w Niemczech, czy w Włoszech, myślał zawsze i wszędzie o Polsce jako o kraju najpiękniejszym pod słońcem. Kiedyś, wracając z dalekiego świata, uległ na granicy wielkiemu wzruszeniu, gdy ujrzał ziemię polską. Polskiego oddech powietrza zdawał mi się wolniejszym i wiatr stamtąd niósł w sobie coś miłego. Niebo nad tym krajem było czystsze i jaśniejsze, drzewa i łąki zieleńsze. Nie byłoby rzeczą dziwną, gdyby tak pisał, tak czuł wygnaniec, który ma drogę do Polski zamkniętą. I nie byłoby rzeczą dziwną, gdyby tak czuł emigrant, który znalazł się daleko od Polski i wrócić do niej nie może. Gdy przed tą wojną wydano pamiętniki chłopów emigrantów, jeden z nich napisał: Polska to jest ładna i młoda panna w jedwabiach. Kraj złocisty, a Brazylia to jest stara, obdarta, a do tego i ślepa wiedźma. Staszic nie był ani wygnańcem, ani emigrantem zarobkowym. Posiadał zupełną swobodę ruchu, a przecież Polskę widział zawsze jako kraj złocisty. Kochał ziemię polską, kochał przyrodę martwą i żywą. Pisał zaś o tym następująco. Rzecz większą uważałem. Ptactwo z południa na północ przenosząc się, dopókąd nad innymi krajami leci, bojaźliwe i posępne bywa. Boi się piórkiem szelestu uczynić. Skoro na polskiej stawa granicy, natychmiast krzyczy wesoło, śmielej całymi robiąc skrzydłami, głośny po powietrzu turgot sprawuje i tam dopiero swoje miłosne świerki zaczyna. Mój Boże! Powiedziałam przed chwilą, że Staszic był patriarchą pozytywizmu polskiego. I to jest prawda. Jednakże w tej miłości ziemi polskiej przejawia się nie pozytywizm, ale romantyzm najwyższej próby. Romantyzm godny Mickiewicza, który pisząc na wygnaniu w Paryżu pana Tadeusza, niby to żartobliwie, lecz serdecznie chwalił żaby polskie za to, że śpiewają tak pięknie, jak żadne inne na świecie. Mówię to i nagle, jak nagle przypomniałem sobie, że psia krew od 18 lat nie dane mi było słyszeć śpiew żab. Zapewne są w Anglii, zapewne skrzeczą, gdy się ma na deszcz. Ale nie słyszałem i dajemy jednak pokój tym lirycznym wynurzeniom.
Mówię nie o sobie, ale o Staszicu, o zjawisku, którego nie da się uprościć, którego nie da się zamknąć w jednym określeniu. Trzeźwy badacz przyrody potrafi patrzeć na nią okiem poety, romantyka. Staszic jest naturą przebogatą. Umie kochać i umie nienawidzić. Zdrajca, infami Poniński, wywołuje w nim wybuch straszliwego gniewu i pogardy. Magnateria polska to bezwstydni wyjadacze, o których pisze żółcią, podczas gdy o chłopach, karmicielach społeczeństwa pisze krwią serdeczną, broniąc ich tak namiętnie, tak gorąco, jak nikt przed nim. Znając wiele krajów Europy, zna całą Polskę, którą przewędrował wszerz i wzdłuż. Otworzył przed Polakami Tatry, nieznane dotąd i obce, chociaż nie był pierwszym polskim taternikiem. W roku śmierci Zygmunta Starego panna wielkiej krwi, jakby powiedział Sienkiewicz, Beata Laska dotarła do Zielonego Stawu Kiezmarskiego. Lecz o tej tajemniczej turystce polskiej z połowy XVI wieku właściwie nic nie wiemy, podczas gdy Staszic zostawił po sobie opis Tatr, a nawet tłumacząc Iliadę Homera posługiwał się porównaniami tatrzańskimi. On wszystko, co znał, znał gruntownie. Jego miłość do Polski nie była ślepa. Krytykował, miażdżył, tępił, co było złe. Kochał wszystko, co było dobre. Po rozbiorach rzucił zdanie, które jest ze szczerego złota. Paść może i naród wielki, zniszczyć może tylko nikczemny. Powtarzam sobie te słowa i myślę o sześciu świecach, które płoną nad trumną Staszica. Luna ogromna bije od nich. Sieją blask, który nigdy nie zgaśnie.